Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem zajęć będą nierówności, w których niewiadoma występuje pod znakiem pierwiastka kwadratowego. I będę chcia-, chciał Wam pokazać pięć tutaj przykładów. Na pierwszym filmie pokażę Wam dwa i na kolejnym filmie pokażę Wam o te trzy. Tutaj napisałem wzory skróconego mnożenia, z których będę korzystał, będą mi one potrzebne. I tutaj napisałem Wam, jak liczy się miejsca zerowe, jeżeli chodzi o równanie kwadratowe, czyli liczy się deltę dla delty większej od zera. Tutaj mamy wzory dla delty równej zero tutaj i dla delty mniejszej od zera nie ma rozwiązań, jeżeli chodzi o równanie. Te wzory oczywiście są w tablicach. I mamy zadanie pierwsze, podpunkt A. I teraz na ostatnich filmikach pokazałem Wam metodę analizy staro-, starożytnych. Tutaj niestety w nierównościach ona się nie sprawdzi. W nierównościach będziemy wyznaczali sobie dziedzinę. Czyli tak, zaczynamy od dziedziny. Mamy x plus trzy, czyli wiemy, że tutaj nie może być liczb ujemnych, czyli x plus trzy musi być większe bądź równe od zera. Dalej, x musi być większe bądź równe od minus trójki. Teraz możemy sobie zrobić rysunek, czyli mamy oś xów i większe bądź równe niż trzy jest w tamtym miejscu, czyli x należy od minus trójki do plus nieskończoności. To jest nasz pierwszy krok. Napiszmy, weźmy sobie to w kółko, wykonaliśmy pierwszy krok. To jest nasz pierwszy krok. W kolejnym kroku będziemy rozważać sobie przypadki. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że lewa strona nierówności zawsze będzie nieujemna, bo tutaj nie może wyjść ujemna liczba z tego, co jest po lewej, a tutaj będziemy mogli mieć zarówno liczbę doda-, nieujemną, jak i ujemną. I piszemy sobie pierwszy przypadek. Pierwszy przypadek. I teraz tak, lewa strona nierówności, na pewno jej x będą takie. Czyli piszemy sobie x należy od minus trójki do plus nieskończoności. A teraz chcemy, żeby prawa strona była ujemna. Możecie sobie napisać tutaj, że prawa strona ujemna, albo od razu napisać, tak jak ja napiszę, że x plus jeden chcecie, żeby było mniejsze od zera. Czyli widzicie, prawa strona ujemna. No i teraz co będzie dalej? To możemy sobie przepisać. A tutaj piszemy x mniejsze od minus jednego. Możemy sobie oczywiście zrobić rysunek, żeby widzieć, jak to wygląda. To będzie coś takiego. O.
Czyli możemy sobie zapisać dalej, że x należą od minus trójki do plus nieskończoności. I tutaj piszemy, że x należą od minus nieskończoności do minus jedynki. Teraz klamra mówi nam, że weźmiemy część wspólną, czyli zobaczmy, jakie tutaj x będą to spełniać. Minus trójka jest tam, minus jedynka jest tam, większe bądź równe niż minus trzy są tam, mniejsze od minus jedynki są tam. Czyli żeby y, po prostu zaszła ta sytuacja, no to widzimy, że x muszą należeć od minus trójki do minus jedynki. I teraz przepisujemy jeszcze raz tą nierówność, czyli piszemy x plus trzy jest mniejsze od x plus jeden. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, to co jest tutaj po lewej stronie nierówności zawsze będzie większe bądź równe od zera. Czyli to zawsze będzie większe bądź równe od zera. A tutaj założyliśmy, że to zawsze będzie mniejsze od zera. I teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy, liczby, czy jest jakaś liczba nieujemna, która jest mniejsza od liczby ujemnej? Na przykład, czy piątka może być mniejsza od minus stu? No nie. I tak będzie w każdym przykładzie. Tak samo zero. zero nie może być na przykład mniejsze od minus siedmiu. Czyli ta nierówność jest sprzeczna. Czyli piszemy po prostu x należy do zbioru pustego. Nie ma takiego x, który spełniłby tą nierówność. Teraz piszemy sobie drugi przypadek i zaczynamy sobie tutaj od góry, bo on będzie troszkę bardziej rozbudowany. Czyli piszemy sobie drugi przypadek. O. I teraz chcemy, żeby to, co jest po prawej stronie nierówności, było nieujemne. Czyli to sobie możemy przepisać. Czyli piszemy sobie x należy od minus trójki do plus nieskończoności. A to będzie oczywiście nieujemne, czyli piszemy x plus jeden jest większe bądź równe od zera. Piszemy dalej, x należy od minus trójki do plus nieskończoności. A tutaj piszemy x jest większe bądź równe niż minus jeden. Rysujemy sobie oś liczbową, żeby zobaczyć, jak to wygląda. To będzie ten przedział oczywiście, czyli piszemy x należy od minus trójki do plus nieskończoności i x należy od minus jedynki do plus nieskończoności. Teraz, moi drodzy, bierzemy część wspólną, czyli minus jeden jest tam, a minus trójka to będzie tam. I częścią wspólną tego przedziału jest coś takiego, x należące od minus jedynki do plus nieskończoności. I teraz co my wiemy? Przepisujemy sobie tą nierówność jeszcze raz, czyli piszemy x plus trzy jest, jest mniejsze, bo to było mniejsze, od x plus jeden.
I teraz jakie jest to wyrażenie? To wyrażenie jest większe bądź równe od zera, a to wyrażenie, zgodnie z tym, co jest tutaj, też jest większe bądź równe od zera. Czyli oba są większe bądź równe od zera. Jeżeli coś takiego zachodzi, mamy dwie nieujemne liczby i żeby to rozwiązać, podnosimy to do kwadratu. Pierwiastek z kwadratem się zniesie i zostanie x plus trzy jest mniejsze, a tutaj macie wzór skróconego mnożenia, czyli x plus jeden do kwadratu to będzie x kwadrat plus dwa razy x razy jeden plus jeden do kwadratu. Czyli liczymy, mamy x kwadrat, dodać dwa x, dodać jeden. Wszystko bierzemy na lewą stronę, czyli mamy minus x kwadrat, x minus dwa x to będzie, bo się to przyniesie, to będzie minus x, trzy odjąć jeden to będzie dwa. Jest mniejsze od zera. Teraz możemy sobie to pomnożyć przez minus jeden, żeby się pozbyć tego minusa. O tego i teraz mamy x kwadrat plus x, bo tu też się zmieni, minus dwa jest większe od zera. No i musimy rozwiązać taką nierówność. Oczywiście korzystamy sobie z tych wzorów na deltę, czyli delta to się równa jeden do kwadratu odjąć cztery razy jeden razy minus dwa, czyli mamy jeden dodać osiem, czyli dziewięć, czyli pierwiastek z delty to pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. Teraz liczymy x jeden i obok x dwa, czyli x jeden to będzie minus jeden, minus trzy na dwa razy jeden, czyli to jest minus cztery na dwa, to będzie minus dwa, a tutaj mamy minus jeden plus trzy na dwa razy jeden, czyli będzie dwa na dwa, to będzie jeden. Teraz rysujemy sobie parabolę. O. Zaznaczamy miejsca zerowe, minus dwa i jeden. Ramiona skierowane są w górę. O. Obszar jest większy, czyli bierzemy, tutaj trochę mi się skrzywiło. O. Y, obszar jest oczywiście większy, bo korzystamy z tego, czyli bierzemy to. I kółka są niezamalowane, czyli bierzemy to. Czyli piszemy x należy od minus nieskończoności do minus dwójki lub od jedynki do plus nieskończoności. Ale uwaga, musimy jeszcze uwzględnić tą sytuację. Czyli jeszcze uwzględniamy gwiazdkę tutaj, czyli tutaj piszemy sobie i. Możemy sobie, no albo no, możemy takie zrobić i. To będzie w nawiasie, o. I teraz uwzględniamy sobie coś takiego. X należy od minus jedynki do plus nieskończoności. I oczywiście możemy to narysować na jednym wykresie. Czyli mamy tak, od minus dwójki do jedynki to jest ta sytuacja. O.
A od minus jedynki do plus nieskończoności możemy wziąć inny kolor, żeby nam się tutaj rozróżniało. Od minus jedynki do plus nieskończoności to będzie to. No i teraz, moi drodzy, musimy zakreskować część wspólną. Częścią wspólną będzie ta sytuacja, czyli piszemy sobie, yy, piszemy sobie oczywiście tutaj odpowiedź. X należy od jedynki do plus nieskończoności. I teraz, moi drodzy, jak już mamy pierwszy krok wykonany, drugi krok wykonany i trzeci krok wykonany, podajemy sobie odpowiedź końcową. Czyli napiszmy sobie tutaj odpowiedź końcowa, odpowiedź końcowa, odpowiedź końcowa. No i zobaczmy, z tego mamy zbiór pusty, bo zbieramy te dwa przypadki. Bierzemy pierwszy przypadek lub drugi przypadek. Oba przypadki uwzględniamy, czyli z tego mamy zbiór pusty, a z tego mamy x należy od jedynki do plus nieskończoności. Czyli taka jest odpowiedź, x należy od jednego do plus nieskończoności. Czyli zbieramy sumę tych, sumę tych tutaj przypadków. Dobrze, no i ścieramy wszystko i pokażę Wam przykład B. Czyli tu ścieramy, zobaczmy czy tego, ok, dobra. Czyli teraz przykład B. Dobra, czyli to szybko się zetrze. No i przykład B. Zaczynamy podobnie. Czyli to bierzemy tak i bierzemy kolorem niebieskim. Czyli przepisujemy sobie tutaj przykład. X minus dwa jest większe bądź równe osiem minus x. I zaczynamy od dziedziny, czyli x minus dwa jest większe bądź równe od zera, x jest większe bądź równe od dwójki. Rysujemy sobie wykres, czyli oś x-ów tutaj będzie oczywiście. I tutaj są większe bądź równe od dwóch, czyli tutaj, czyli x należą od dwójki do plus nieskończoności. Oczywiście jak nie podpiszecie tej osi, to, to jest taki malutki, jakiś drobny błąd. Wiadomo, że chodzi o x-y, bo jesteśmy tutaj w x-ach. I to jest nasz pierwszy krok. Bierzemy sobie, że to jest już wykonany jakiś tam pierwszy, pierwszy krok. I teraz rozpatrujemy sobie pierwszy przypadek. Pierwszy przypadek. I teraz, co my tutaj możemy powiedzieć o pierwszym przypadku? Możemy powiedzieć, że to będzie większe bądź równe od zera zawsze, czyli bierzemy sobie te x, które tutaj mamy, a to niech będzie ujemne. Czyli piszemy sobie tak, że zawsze będziemy mieli te x, Czyli przepisujemy je sobie, że x należą od dwójki do plus nieskończoności, a chcemy, żeby osiem minus x było ujemne. No i teraz rozpatrujemy to, czyli mamy x należy od dwójki do plus nieskończoności, a tutaj osiem jest mniejsze od x, bo x poszedł na prawą stronę. Czyli tak naprawdę mamy x większe od ósemki. Czyli x większe od ósemki są w tamtą stronę. To jest ten przedział, bo x są większe niż osiem, czyli piszemy sobie x należy od dwójki do plus nieskończoności, a tutaj piszemy sobie, że x należą od ośmiu do plus nieskończoności. Teraz możemy sobie to narysować na jednej osi, czyli dwójka jest w tym miejscu, ósemka jest w tym miejscu i częścią wspólną będą x należące od ośmiu do plus nieskończoności. No i teraz co my tutaj mamy dalej? Przepisujemy sobie tą nierówność jeszcze raz. X minus dwa jest większe bądź równe osiem minus x. I teraz zobaczcie, tutaj macie liczbę większą bądź równą od zera, bo to całe wyrażenie nie będzie ujemne, a tutaj macie wyrażenie mniejsze od zera. I teraz tak, czy coś, co jest nieujemne, będzie zawsze większe bądź równe od zera? Od liczby, która jest mniejsza od zera. Odpowiedź brzmi tak. Na przykład sto będzie większe bądź równe niż minus siedem. piętnaście będzie większe niż równe ileś tam, ileś tam. Chodzi o to, że wiadomo, zawsze coś, co będzie nieujemne, będzie większe bądź równe niż liczba ujemna. Czyli rozwiązaniem takiej nierówności są x należące do r-ki, ale jeszcze bierzemy sobie przedział, który tutaj mamy, czyli od ośmiu do plus nieskończoności. Czyli rozwiązaniem z tego przedziału będzie tutaj x należy od ośmiu do plus nieskończoności. Tak to będzie wyglądało. Oczywiście tutaj ja podaję takie liczby, typ, jeżeli chodzi o te takie liczby dodatnie i ujemne, ale dla konkretnych xów, no to to będą konkretne x. Na przykład gdybyśmy sobie wzięli, weźmy sobie dla piątki, znaczy nie dla piątki, tylko gdybyśmy sobie, nie wiem, wzięli dla dziesiątki, to mielibyśmy pierwiastek z ośmiu jest większy bądź równy niż osiem minus dziesięć. Dlatego tutaj tak by to wyglądało. I teraz robimy sobie drugi przypadek. Zaczynamy od góry. No i teraz zobaczmy, co my tutaj mamy. Teraz mamy sytuację, że x należy od dwójki do plus nieskończoności, a to wyrażenie jest nieujemne, czyli piszemy osiem minus x jest większe bądź równe od zera. Czyli piszemy sobie, że x należą od dwójki do plus nieskończoności, a tutaj osiem jest większe bądź równe od x. Czyli mamy x, które są mniejsze bądź równe od ośmiu.
Mamy taką sytuację, bo tutaj jest tak jest napisane. Czyli piszemy sobie, że x należy od dwójki do plus nieskończoności, a tutaj x należy od minus nieskończoności do ósemki domkniętej. Rysujemy sobie wszystko na osi x'ów. Dwójki są tam, ósemki, ósemka jest tutaj, czyli mamy, że x należy od dwójki do ósemki. Taki mamy przedział. I teraz, moi drodzy, co robimy dalej? No przepisujemy sobie tą nierówność. Czyli mamy x minus dwa jest większy bądź równy osiem minus x. I teraz tak, to jest większe bądź równe od zera i to również. Oba wyrażenia są nieujemne, czyli podnosimy do kwadratu. X minus dwa do kwadratu to będzie x minus dwa jest większe bądź równe, a tutaj korzystamy sobie z tego wzoru, czyli za a wstawiamy ósemkę, za b wstawiamy x. Czyli mamy osiem do kwadratu minus podwojony iloczyn, czyli dwa razy osiem razy x to szesnaście x i x do kwadratu to będzie plus x kwadrat. Wszystko bierzemy na lewo, czyli mamy, tutaj jeszcze x zgubiłem. O. I teraz tak, minus x kwadrat. Dalej będziemy mieli x plus szesnaście x to będzie siedemnaście x. A dalej będziemy mieli minus dwa minus sześćdziesiąt cztery, czyli minus dwa minus sześćdziesiąt cztery to będzie minus sześćdziesiąt sześć, jest większe bądź równe od zera. Teraz możemy sobie pomnożyć przez minus jeden, żeby tego minusa się pozbyć, czyli mamy x kwadrat minus siedemnaście x plus sześćdziesiąt sześć jest mniejsze bądź równe od zera. I liczymy deltę. Czyli minus siedemnaście do kwadratu minus cztery razy jeden razy sześćdziesiąt sześć. Czyli mamy siedemnaście do kwadratu to będzie dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Odjąć cztery razy jeden to cztery, cztery razy sześćdziesiąt sześć to będzie dwieście sześćdziesiąt cztery. O. Czyli delta równa się dwadzieścia pięć. O, czyli tutaj pierwiastek z delty to pierwiastek z tej liczby, czyli pięć. I liczymy x jeden, x dwa. x jeden, x dwa, czyli to będzie siedemnaście odjąć pięć na dwa. siedemnaście odjąć pięć na dwa to będzie oczywiście dwanaście na dwa, czyli sześć. Tu jest dwa razy jeden. I tutaj siedemnaście plus pięć, a tutaj dwa razy jeden. dwadzieścia dwa na dwa to będzie jedenaście. I teraz rysujemy sobie parabolę. Szóstka, Jedenastka. No i zobaczmy, tutaj będziemy mieli parabolę w taką stronę. O. Kółka będą pozamalowywane, bo wszystko robimy do tej paraboli i mniejsze bądź równe będzie tutaj. Czyli x należą od szóstki do siódemki, od szóstki do jedenastki. No i tutaj jeszcze musimy oczywiście wziąć ten przedział, który mamy tutaj. Czyli możemy sobie napisać obok, że i x należą od dwójki do ósemki. No i teraz zobaczmy. Możemy to oczywiście narysować, wtedy będziemy widzieć, co będzie częścią wspólną. Czyli mamy szóstkę i mamy jedenastkę. To będzie nasz pierwszy przedział. Bierzemy sobie inny kolor, dwójka do ósemki, czyli dwójka do ósemki będzie, już pokazuję Wam w którym miejscu. Dwójka będzie niech gdzieś będzie tutaj, a ósemka gdzieś tutaj. O. I teraz częścią wspólną, bierzemy, możemy ją wziąć na czerwono, jest od szóstki do ósemki. Czyli to będzie o to. Czyli możemy napisać sobie, że x należą od szóstki domkniętej do ósemki domkniętej. Czyli piszemy sobie x należą od szóstki domkniętej do ósemki domkniętej. I teraz podajemy odpowiedź końcową. Czyli odpowiedź końcowa, odpowiedź końcowa to jest tak, suma tych przedziałów, czyli to i to. Czyli możemy napisać x należy od szóstki. I teraz zobaczcie, tutaj jest ósemka domknięta, tutaj jest ósemka otwarta. Czyli tak naprawdę możemy napisać od szóstki do plus nieskończoności. I moi drodzy, chciałbym, żebyście spróbowali zrobić sobie te dwa przykłady na bazie tego. I jeżeli chodzi o tą lekcję, to by było na tyle. Do usłyszenia.